Jemy grzyby i wciągamy dalej, zapierdalamy. Lecą buty i skarpety, dziesięć gram dobrej fety. Wyjebało mnie w powietrze, takie loty są najlepsze. Feta, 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 unikalna jak skarpetka, feta. Petunia w nos, rozbujany w nosie włos. Posypane dwie glizdy, najebani w cztery pizdy. To jest kurwa, raz, dwa, trzy.
No tata, znów nie działa te wideo.
Zacina, kurwa! Wszystko się zacina, kurwa! Ja to naprawię, mordę jebane! Kurwa! Ja to naprawię, kurwa! Naprawię to, kurwa!
As, as, acid rocker. Rocker.
Pierwsze koszenie w tym roku u nas na rejonie. O kurde. Oj.
Zraniłaś mi serce, baby, why, why? Każdą kolejną kreską rujnujesz mi dom. Nie chcę do ciebie wracać i mówię bye, bye. Oh, zraniłaś mi serce, baby, why, why? Każdą kolejną kreską rujnujesz mi dom. Nie chcę do ciebie wracać i mówię bye, bye. Malwina, Malwina, woła mnie statek, naklina, woła kapitan, naklina, nie moja, nie moja, nie moja wina, że pani mi wiruje co dwa dni kokaina, latamy dookoła bez to jeśli zima pani mi wiruje co dwa dni kokaina, jak wysypali pasy od Warszawy do Modlina. Oh, zraniłaś mi serce, baby, why, why? Każdą kolejną kreską rujnujesz mi dom. Nie chcę do ciebie wracać i mówię.
Gówno nie kukurydza, susza dojebała i, i znajomy widocznie paszy nie ma i musi wszystko opierdzielić. A też trochę niedbaluch. Widzę. Tutaj co kuzyn ma kukurydzę, to jeszcze względna. To, to, to kurde chujnia było, nie kukurydza, kurde, bele.
Co ty pierdolisz, człowieku?